Manewry. Podstawowym celem manewrów jest rozrządzanie wagonów, zestawianie składów pociągów, podstawianie i zabieranie wagonów na i z punktów ładunkowych, przestawianie pojazdów kolejowych z jednego toru na drugi tor oraz koordynacja jazd manewrowych pojazdów trakcyjnych luzem. Co tutaj mamy przykład na naszym filmie. Stacja pod względem organizacji manewrów może być podzielona na rejony manewrowe. W jednym rejonie manewrowym dopuszczalna jest praca jednej lokomotywy manewrowej z drużyną manewrową. No może być po prostu też mogą być na tym rejonie dwie lokomotywy, to znaczy po uprzednim uzgodnieniu i wzajemnym porozumieniu się co do wykonywanej pracy. Manewry mają zasadniczo charakter planowy i odbywają się na podstawie omówionego planu pracy manewrowej. Jakie są sposoby wykonywania manewrów? Trzy sposoby wykonywania manewrów. Pierwszy to jest odstaw, odstawczy. Odstawianie polega na przestawieniu pojazdów kolejowych na wyznaczone tory i ich odczepieniu po zatrzymaniu. Odstawianie może być wykonane pojazdem trakcyjnym, pojazdem drogowym, podciągarką, przesuwnicą wagonową lub innym urządzeniem technicznym przeznaczonym do przemieszczenia pojazdów kolejowych. Drugi odrzutem pojedynczo lub seryjnie. Odrzucanie pojedyncze polega na tym, że lokomotywa manewrowa, pchając odsprzęgnięte wagony, przy pewnej określonej prędkości zatrzymuje się, co spowoduje, że odsprzęgnięte wagony od niej toczą się dalej samoczynnie na wyznaczony tor. I trzeci jest grawitacyjny z wykorzystaniem siły ciężkości. No, grawitacyjnie to przeważnie odbywa się na górce rozrządowej, gdzie wagony są staczane. Pracownicy zatrudnieni przy manewrach. W wykonywaniu manewrów uczestniczy kilkanaście osób. Są to pracownicy posterunków nastawczych, dyżurny ruchu, nastawniczy, zwrotniczy, kierownik manewrów, dyżurny ruchu przewoźnika kolejowego, manewrowi oraz maszynista. Kierownikiem manewrów może być ustawiacz, kierownik pociągu, dyżurny ruchu, nastawniczy, zwrotniczy przy jazdach bez duży, drużyny manewrowej.
Oraz inny pracownik posiadający kwalifikację ustawiacza lub kierownika pociągu. Oczywiście kierownikowi do pracy może być przydzielona odpowiednia ilość manewrowych. Zespół pracowników złożony z kierownika manewrów i co najmniej jednego pracownika nazywa się drużyną manewrową. Kierownik manewrów oczywiście też może wykonywać czynności manewrowego. Maszynista oraz pracownik posterunku nastawczego powinni zostać powiadomieni, kto jest kierownikiem manewrów. W przypadku, gdy kierownik manewrów przekazuje innym uprawnionym pracownikom kierowanie lub wykonanie pewnej czynności, musi o tym powiadomić zainteresowanych. Oczywiście pracownicy biorący udział w manewrach muszą znać postanowienia regulaminu technicznego oraz regulaminu pracy obsługiwanej bocznicy kolejowej dla rejonu, w którym wykonują te manewry. Teraz powiem trochę Państwu o technice wykonywania i podawania sygnału przez manewrowych. Bez polecenia kierownika manewrów nie wolno wykonywać żadnego ruchu manewrowego. Oczywiście każdy skład przed rozpoczęciem manewrowania należy sprawdzić, odhamować pojazdy i usunąć spod kół płozy hamulcowe. Polecenie na wykonanie ruchu manewrowego po sprzęgnięciu lub rozprzęgnięciu taboru kolejowego wolno dać dopiero po wyjściu pracownika z pomiędzy wagonów, czyli pojazdy trakcyjne podczas manewrów powinny być na początku lub na końcu składu manewrowego, a na spadku w miarę możliwości od strony spadku. Wyjątkowo podczas manewrów wykonywanych w pochyleniu nie większym niż dwa i pół promila pojazd trakcyjny może znajdować się między manewrującymi wagonami pod warunkiem, że nie będzie stosowane odrzucanie. W czasie manewrów na torze głównym o pochyleniu ponad dwa i pół promila pojazd trakcyjny powinien znajdować się od strony spadku. Jeśli jest to niemożliwe, niemożliwe, prędkość należy zmniejszyć do piętnastu kilometrów na godzinę. We wszystkich wagonach składu manewrowego należy włączyć do hamulca zespolonego, przy czym co najmniej jeden wagon na każde dziesięć wagonów oraz pierwszy od strony spadku muszą mieć czynny hamulec. Zasadnicza prędkość manewrowa to jest dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, ale jest również tabela innych przypadków i tak na przykład pierwszy przypadek to jest czterdzieści na godzinę, jeżeli pojazd trakcyjny luzem lub ciągniony skład manewrowy jedzie po torze wolnym, a maszynista został o tym powiadomiony, za wyjątkiem jazdy po rozjazdach, gdzie należy ograniczyć prędkość do dwudziestu pięciu na godzinę. Takie przypadki mieliśmy, jak jeździło się do Zielonej Góry przez Czerwieńsk. Po odczepieniu składu pan dyżurny mówił: mechaniku powolnym i oblot też powolnym. To już wiedzieliśmy, że jedziemy do czterdziestu na godzinę, po rozjazdach do dwudziestu pięciu. No i ten cała procedura odprawy pociągu była o wiele krótsza. Punkt drugi, dwadzieścia kilometrów na godzinę i A. Jazdy przez przejazdy kolejowo-drogowe i przejścia, które nie są zabezpieczone rogatkami. Tu dodaję od siebie, podawać również sygnał baczność. B. Jazdy w kierunku szlaku za wyprawianym pociągiem. Też od siebie w odległości nie mniejszej niż pięćset metrów. Punkt trzeci, piętnaście na godzinę. Jazda składu manewrowego pojazdami kolejowymi naprzód po torze głównym o spadku ponad dwa i pół promila, a pojazd trakcyjny nie mógł być umieszczony od strony spadku. I B. Podpychanie składu do górki rozrządowej na sygnał na tarczy rozrządowej, podepchnąć skład do górki. Czwarty punkt, dziesięć na godzinę. A. Wykonywanie manewrów z wagonami zajętymi przez podróżnych, za wyjątkiem manewrowania po zabezpieczonej drodze przebiegu lub z wagonami posiadającymi blokadę drzwi sterowaną z kabiny maszynisty. I tutaj w Poznaniu właśnie z ludźmi można jechać do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, ponieważ jest droga przebiegu zabezpieczona. B. Manewrowanie wagonami z przesyłkami nadzwyczajnymi po uprzednim zawiadomieniu maszynisty przez kierownika manewrów. Oraz C.
Manewrowanie wagonami z towarami niebezpiecznymi za wyjątkiem przypadków wymienionych w punkcie szóstym litera B, gdzie obowiązuje prędkość mniejsza. I punkt numer pięć, pięć przecinek cztery to jest półtora metra na sekundę dojeżdżania od sprzęgów staczanych lub odrzuconych do stających pojazdów na zautomatyzowanych górkach rozrządowych wyposażonych w urządzenia docelowego hamowania wagonów. Punkt szósty. Rozprzęganie od sprzęgów drążkiem. Manewrowania wagonami towarami niebezpiecznymi oznaczonymi nalepką ostrzegawczą numer osiem i znakiem manewrowania numer piętnaście oraz cystern oznaczonych pasem koloru pomarańczowego zgodnie z R I T lub oznaczonych kolorowymi paskami zgodnie z załącznikiem dwa do S M G S. Jazdy składu manewrowego pojazdami kolejowymi naprzód poprzedzanego przez pracownika, gdy nie może on zająć miejsca w pierwszym pchanym pojeździe kolejowym. Spychania wagonów z górki rozrządowej na sygnał na czarczy, tarczy rozrządowej pchać z umiarkowaną prędkością. Manewrowania pojazdów kolejowych silnikami pojazdu drogowymi, drogowego, czyli pięć kilometrów na godzinę, tak prędkość będzie. I później siódmy punkt, trzy przecinek sześć kilometra na godzinę, jeden metr na sekundę, dojeżdżania od sprzęgów staczanych lub odrzucanych do stojących pojazdów. Punkt ósmy, trzy na godzinę sygnały na tarczy rozrządowej pchać powoli. B. Dojeżdżania do stojących pojazdów kolejowych. C. Manewrowania pojazdów kolejowych za pomocą urządzeń mechanicznych, na przykład urządzenia do podciągania, przesuwania lub obracania. W czasie złych warunków atmosferycznych w razie niebezpiecznej widoczności należy zmniejszyć prędkość jazdy tak, aby manewrujące pojazdy kolejowe mogły być zatrzymane natychmiast w przypadku pojawienia się przeszkody do jazdy. Tu jeszcze dodam, bez drużyny manewr może odbywać się Jazda manewrowa pojazdu pomocniczego, jazda manewrowa taboru specjalnego, jazda manewrowa pojazdów trakcyjnych bez doczepionego taboru, jazda manewrowa pojazdów trakcyjnych ciągnących nie więcej niż cztery wagony towarowe lub dwa wagony pasażerskie bez podróżnych, jazda manewrowa próżnych składów złożonych z zespołów trakcyjnych, przejazd ciągniętych składów pociągowych z torów przejazdowych do innego rejonu stacji oraz z torów kierunkowych na tory odjazdowe. siedem. Jazda manewrowa lokomotywy pchającej dwa wagony towarowe albo jeden wagon pasażerski bez podróżnych, gdy drużyna trakcyjna jest dwuosobowa. osiem. Będzie podstawianie na perony próżnych składów pasażerskich prowadzonych z przedniej kabiny, patrząc w kierunku jazdy. I tak pokrótce przedstawiłem zagadnienia związane z manewrami. Jest tego znacznie więcej. Może zrobię jeszcze dodatkowy film. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na mój kanał. Kamera, narracja, realizacja Ryszard Maj.